Hej, witajcie ponownie na takim fajnym drapingu kolorowym, wiosenno-letnim już można tak powiedzieć. Także zapraszam do oglądania.
Dobry.
I zaczniemy sobie może... O, ja tu zaraz drapię paznokciem. Wszystko od urodzin. Tak, prezenty na urodziny. No, na razie nie mamy jeszcze urodzin, ale zobaczymy, co tu wydrapiemy. Mamy w tej chwili już dwa razy sześć euro i po raz trzeci sześć euro nam dali. Wow! Może będzie coś jeszcze. Dwa razy dziewięć, trzy i dwa razy tysiąc. Ale mamy wygraną i to się najbardziej liczy w tym momencie. sześć euro. W pierwszej zdrapce. W bonusie trzy jednakowe symbole, tort, los za trzy euro i drugi raz tort. Więc na tej zdrapie mamy trzy razy po sześć euro, co nam daje sześć euro w tej chwili. A może teraz sobie otworzymy losa za euro. Czyżby było też euro, to by było siedem euro. A wydaliśmy ile? sześć, siedem euro na ten draping. O, niestety pusty. I zdrapiemy sobie drugą zdrapkę. Paradise. Bonus. Zaczniemy od bonusa. Mamy ananasa. Ananasa. Jak będzie trzeci, ananas będzie trzy euro. Jest, jest, mamy trzy euro. Super, dwie zdrapy i dwie wygrane. Mamy trzy euro. A tutaj szukamy trzech jednakowych symboli.
Wchodzę.
O, dwa razy stówka. dziewięć, dwanaście, trzy euro, dziewięć euro po raz drugi, trzy euro po raz drugi, więc mamy szansę na trzy lub dziewięć, dwanaście po raz drugi i ostatnia szansa jest, mamy to! Mamy trzy euro. Tu zdrapiemy sobie numerek od razu. I tak, już Wam pokazuję trzy ananaski w bonusie. To nam daje trzy euro. I tu mamy też trzy euro, czyli sześć i sześć, dwanaście euro. Super, jesteśmy wreszcie na plusie. Dziękuję za oglądanie nas. Postaramy się z jakąś nową przybyć zdrapeczką niebawem. Do zobaczenia, pa!